Turek.
Serdecznie witamy wszystkich na Dniach Tuliszkowa. Tak się składa, że dzisiaj to już po raz dwudziesty, kiedy organizujemy Dni Tuliszkowa, także mamy mały jubileusz. Z tej okazji pewnie nam ta pogoda też tak dopisuje. Bardzo serdecznie witam wszystkich na tych obchodach. Witam radnych powiatowych, zaproszonych gości, ale w sposób szczególny chciałbym przywitać delegacje zaprzyjaźnionych naszych miast.
Znana wokalistka Natalia Szroeder, raper i producent z Łodzi Zeus oraz zespół After Party to gwiazdy, które gościły na jubileuszowych Dniach Tuliszkowa. Dwudziesta edycja obchodów gminy przyciągnęła tłumy, bo atrakcji przez dwa dni z pewnością nie zabrakło.
Staramy się tak zrobić, żeby było dla każdego przedziału wiekowego coś do zainteresowania i myślę, że to w jakiś sposób nam wychodzi. Począwszy od wczorajszego dnia, poprzez dzisiejszy dzień, na te uroczystości się tutaj odbywają na stadionie i dopasowywane są do przedziału grupy osób. Przede wszystkim chcemy zapromować siebie jako miasto, że jesteśmy, że istniejemy, że funkcjonujemy i spowodować, że mieszkańcy mieli jakąś rozrywkę, żeby się zintegrowali, żeby się zabawili, żeby miło spędzili czas.
Dni Tuliszkowa jak co roku zgromadziły całe rodziny. Atrakcji nie zabrakło zarówno tych muzycznych, jak również sportowo-rekreacyjnych i kulturalnych. O miłośników regionalnych smaków zadbały natomiast poszczególne sołectwa. Zapiekanka z mięsem, perczok, naleśniki z łososiem czy pasztet z królika to tylko niektóre z potraw przygotowanych przez koła gospodyń wiejskich.
Wszystko smakowało, wszystko szybko się rozeszło. Wieś, smalec wiejski, ogórki kwaszone, pączki, ciasta drożdżowe, różne ciasta. Wszystko poszło, wszystko smakowało, sałatki.
No tak. Pastę jajeczną, jajka faszerowane, ogórki kwaszone, smalec, zapiekanka z mięsem.
Gulasz, zapiekanka z mięsem, krokiety, pasztet z królika, sernik, jabłecznik, naleśniki z łososiem.
Pyrczok, tak.
Dużo, dużo.
Pyrczok tradycyjny.
Pyrczoka. Mieliśmy chleb żytni, mieliśmy ziaren.
Z ziarnami chleb własnego wypieku.
Poprzez swoje potrawy pani chciały pokazać, że warto powrócić do tradycji.
Żeby to było po wiejsku. I smakiem. Po prostu na styl taki starodawny bardziej to jedzenie. Ogórki kwaszone, smalec, żeby to było taki styl i starszy bardziej.
Członkini Świetlicy Domino zaprezentowały własnoręcznie wykonane rękodzieła. W ten sposób po raz kolejny udowodniły, że mimo swoich ograniczeń mogą być aktywnymi mieszkankami Tuliszkowa.
Najchętniej sprzedajemy róże, które są właśnie bardzo popularne wśród tutaj klientów. Potem następnie jajeczka, kwiateczki, które są właśnie ozdobą tego jajka. Kobiety To są osoby, które są niepełnosprawne. Schodzamy się dwa razy w tygodniu, wykonujemy prace ręczne, plastyczne. Każdy robi to, co umie.
Wiele emocji wśród mieszkańców wzbudziła możliwość przyjrzenia się z bliska pojazdom militarnym.
Bardzo było fajnie, bardzo mi się podobało i, i bardzo dobrze się bawiłem przede wszystkim. Ym, Jeży, y, bardzo polecam, jeśli ktoś ma czas. Można by było więcej, ale raz na rok to nawet fajnie, jeśli się tak przyjdzie, bo tutaj dużo zabawy można sobie zafundować tak jakby i ym, bardzo jest fajnie ogólnie. Największe wrażenie dla mnie zrobił tutaj y, czołg wojskowy, ponieważ ja bardzo lubię takie sprzęty y, wojskowe, więc y, chętnie tutaj przyszłem.
Zajmujemy się zbieraniem różnych starych rzeczy, szczególnie militarnych. Yy, Posiadamy właśnie ten oto pokaz największy w naszym składzie. Jest to B R D M dwa. Yy, Jeździ, pływa. I fajna zabawa. Naszym marzeniem jest czołg Leopard. No niestety, ale on kosztuje pięćdziesiąt tysięcy euro. Używany. tysiąc pięćset koni. Piękna maszyna.
Oprócz mieszkańców miasta władze Tuliszkowa gościły także przedstawicieli z miast partnerskich niemieckiego Wismaru i czeskiego Koclirowa.